Dzisiaj chcę Państwa zaprosić troszeczkę w inne rejony niż te, o których opowiadałem wcześniej. I nie będzie to taki stricte naukowy wykład, ponieważ no, to są tematy, o których będę opowiadał, są w zasadzie ciągle jeszcze niezbadane. Bo problem z szamanizmem, oczywiście mamy badania szamanów syberyjskich, bardzo, bardzo głębokie badania i sporo na ten temat wiemy, ale z szamanami wiążą się transy, stany odmiennych świadomości. I teraz chcę Państwa zaprosić do szamanki już. Otóż ja to nazywam szamanka, żebyśmy jakoś językiem się porozumiewali, mniej więcej zrozumiałem. Otóż tam tylko w Ladaku i w pewnych tybetańskich obszarach nie mówi się właściwie w ogóle słowa szaman. To oczywiście jest obce słowo, to jest syberyjskie, więc to tam nie jest używane, ale oni w ogóle nie w tych kategoriach, tylko mówią o wyroczni. I to jest bardzo stara buddyjska tradycja, że przy wszystkich wielkich zdarzeniach, przy wielkich zmianach rządu, czy też przy pogodzie, która jest nie taka, wyrocznia jest ostatnią instancją, do której trzeba się zgłosić, bo wyrocznia to jest taka i terapia społeczna, i też to jest rodzaj channelowania z bogami. Można z bogami wynegocjować i wymanipulować na przykład zmianę pogody. I wyrocznie funkcjonują tam w bardzo różnych poziomach. I te najbardziej lokalne, takie domowe wyrocznie, to jest coś, co jest fenomenem tylko tam lokalnym właśnie tego Ladaku. Około 200 osób ciągle jeszcze funkcjonuje na takiej zasadzie totalnie prywatnej, żeby tych ludzi znaleźć, tracicie sporo czasu. Oczywiście są antropologiczne badania, ja miałem takie antropologiczne książki, z których się dowiedziałem, że tego typu praktyki tam ciągle jeszcze są stosowane. Mało tego, Dalaj Lama jest tam bardzo często widywany u tych pań, szczególnie panie to są bardzo wrażliwe widocznie na te wibracje, które te rozmowy z tymi ludźmi są na bardzo różne tematy. Na najprostszym takim spotkaniu dochodzi do uzdrowienia. Na przykład masz jakiś problem, idziesz do szamanki. Bardzo często jest tak, że ludzie chodzą tam po diagnozę, żeby się dowiedzieć, co na przykład może mi dolegać. Ale też bardzo, bardzo wiele osób przychodzi z prośbą o to, żeby wyrocznia, jako to wyrocznia prawdziwa, powiedziała, co mnie spotka w przyszłości. I te wyrocznie bardzo często to mówią. W samym Leh było kiedyś centrum, właściwie nie tyle w samym Leh, tutaj napisałem wieś Choglamsar, bardzo sławna wieś, która leży koło drugiej wsi, jeszcze sławniejszej, Sadu. Tam właśnie było kiedyś centrum kulturowe Ladaku, ale ponieważ lawina i wielka powódź spłynęła i właściwie zdewastowała to miejsce, także to dzisiaj wygląda dosyć upiornie, w taki właśnie sposób. Betony jakieś takie, nic tam ciekawego nie ma. I w takich malutkich betonowych domkach można spotkać szamankę. I to jest rzecz zupełnie niebywała, ponieważ ci ludzie praktykują trans i Zmieniają stan swojej świadomości w zasadzie tak, jak my chodzimy do kina, chodzimy do teatru. Ich spektaklem jest szamańska wizja. W wielu przypadkach możecie zobaczyć kolejki stojące przed ludźmi, niekiedy trzeba się umawiać wcześniej. Myśmy trafili na taką osobę, która zgodziła się przyjąć nas tak, że tak powiem, z lotu ptaka, wpadając do niej, ale to oczywiście trwało bardzo długo, żeby znaleźć to nazwisko, żeby ustalić, gdzie ta pani mieszka, ale przede wszystkim, żeby znaleźć tłumacza, ponieważ to są wszystko uchodźcy tybetańscy. I te osoby, które są tymi bardzo cenionymi szamanami, to funkcjonują w zasadzie głównie w języku tybetańskim i stąd trzeba znaleźć kogoś, kto będzie tym językiem. Jak mówiłem, ladakijski i tybetański są bardzo bliskie, także oni tam rozumieją, ale te osoby w transie mówią tylko w języku tybetańskim, więc trzeba kogoś, kto perfekt mówi po tybetańsku i potem jeszcze po angielsku będzie w stanie wam to wyjaśnić. I to jest prywatne mieszkanie. Szafa, taka komoda, na której stoją, my byśmy nazwali to przedmioty liturgiczne, czyli jakieś do palenia, oczywiście pali się nie świeczkę, tylko pali się, najoczywiście świętsze jest masło z jaka, ale czasami używają też innych produktów. Ryż tutaj, i tu są jakieś takie elementy magiczne, które mają więcej wspólnego właśnie z religią Bon niż z buddyzmem. To oczywiście wszystko jesteśmy w kręgu buddyjskiego praktykowania. Tutaj jest, nie widać tego, krzew jałowca, który jest zapalany, no i stanowi taki przedziwny, buduje taki przedziwny klimat, bardzo ostro pachnąc, i to jest jeden z elementów, który ponoć przyspiesza i wprowadza w trans, ale przede wszystkim oczyszcza. Nasze wejście do tego pomieszczenia, no to oczywiście było zakłóceniem jakiegoś tam jakiegoś środowiska i ten jałowiec też oczyszczał jakby z nas. No i potem pojawia się szamanka, która się zaczyna przebierać. I tutaj może to się... Ona się przebiera w złote, bo to wszystko musi być oczywiście odświętne. I to jest taki pierwszy etap. Przygotowuje się do rytuału. Jesteśmy tylko my, ten tłumacz, no i palące się świeczki, palący się jałowiec. Szamanka przebiera się w złoty kostium, nakłada na głowę rodzaj szala, całą twarz zakrywa tym szalem, tym płótnem. Nie będzie praktycznie w ogóle jej głowa widoczna, tylko będzie malutka szparka na oczy. I już kiedy te złote, to jest bardzo oczywiście materiał drogi, specjalnie tkany, jakoś tam oczyszczony wcześniej, uświęcony. Samo to, że ona już używa tego materiału, Jest elementem transformacji. Ona cały czas mantry mówi. Takim najbardziej skutecznym rekwizytem czy instrumentem przemiany, jak zaraz zobaczycie, będzie bębenek. Ten bębenek jest bardzo charakterystyczny, bo on oryginalnie składał się z dwóch czaszek. Dwie czaszki, które były koło uszu odcięte i ta góra czaszek była łączona z drugą górą czaszek i powstała taka klepsydra. I to potem na to dawano skórę i ten bębenek trzyma się w jednej ręce, tak jak tutaj widzicie, aha, no nie widzicie, ale może zobaczycie na tym filmie, jakby to będzie film teraz. I ona tym bębenkiem kręci. Bębenek ma w ręce lewej, nie, w prawej ma bębenek, tutaj taki bębenek właśnie, a w lewej dzwonek ma. Cały czas mówi mantrę i będąc od niej 2 metry, jesteście świadkami jej przemiany. Ona na początku wydaje się rozmawiać z duchami jakimiś, coś śmieje się, wzdycha, kwiczy, mantrę próbuje mówić, aż się całkiem przemieni. Trwa to około 15 minut, cały ten trans. Kiedy już się przemienia, takie kwiki Państwo możecie słyszeć. Ją opętuje Tara. Tara to jest taka mityczna towarzyszka Awalokiteshwary. Też bodhisattva to kobieta, która doznała oświecenia i odmówiła zakończenia tego procesu, żeby podobnie jak Awalokiteshwara zostać z nami, z ludźmi do końca, aż dopóki ostatni człowiek nie dozna oświecenia. I ta Tara jest też traktowana jako uosobienie współczucia. I są różne tary, tara czerwona, tara biała. Jedna z tych tar opętuje tą szamankę, jak nam potem wyjaśniała, wchodzi w nią tara. I w momencie, w którym tara ją opętuje, już nie ma tej kobiety, mówi dziwnym głosem i zaczyna robić pewne uzdrawiania. Najpierw będzie używała wstążeczek, takich właśnie magicznych i ten element obowiązywania palca, no tutaj palec Dagmary obowiązuje jakimś rodzajem sznureczka, to jest praktyka, która pochodzi z totalnie szamańskich, przedbuddyjskich jeszcze czasów. To jest właśnie typowy przykład religii Bon. Natomiast najbardziej niezwykłe to będzie to, co teraz nastąpi. Niestety nie wiem, czy to będzie widać, ale może zobaczycie Państwo. Otóż ona nagle zaczyna ssać. W tym przypadku podnosi bluzeczkę Dagmary i ssa jej tutaj z brzucha. Naprawdę ssa. To słychać. Jest to upiorne, jak się tam siedzi. Ja nie byłem ssany, więc nie wiem, to Dagmara może powiedzieć, jak to było, jak się jest ssanym. W każdym razie jest to coś dziwacznego. Ona taką czarną maź wypluwa z człowieka. Te ssanie jest specjalnością ladakijską. Szamani ladakijscy potrafią wyssać igłę z krowy, jeżeli krowa połknęła przypadkiem igłę, albo jakiś obiekt. Są zwierzęta, nie tylko ludzi. Jeżeli to akurat w tym przypadku jest bardziej mistyczne, bo choroba nie wiadomo jaka jest wyssywana z Dagmary i potem Dagmara była jak nowa przez jakiś czas i było wszystko, i to działa. Mogę powiedzieć jako ten mąż, nie? Działa świetnie. Natomiast to jest, no ale to jest takie, że myśmy sobie wyobrażali, że to działa, nie? Natomiast znam przypadki, że te szamanki wyssywały obiekty połknięte przez zwierzęta. One leczą też zwierzęta. Wszystko, co żywe, może być wyssywane przez te szamanki. I oczywiście w przypadku tych wypluwań czarnej mazi, no to możemy to porównywać z tymi Filipińczykami, którzy też coś tam ssają i to zawsze, czy to jest trik, czy to nie jest trik. Natomiast kiedy widzicie Państwo, że ona z krowy obiekt wyssała, z brzucha krowy wyssała obiekt, który ta krowa połknęła, no zaczyna to być dosyć intrygujące wtedy. Ostatnim etapem jest powrót szamanki do nas, do żywych. Dokonuje się to w taki sam sposób jak wejście w trans. Za pomocą bębenka i tego dzwonka. Ona cały czas coś sobie gaworzy, podśmiechuje się, oddycha, wzdycha bardzo.
I duch ją opuścił. I tak ta pani wygląda już, jak ją duch opuścił. Bardzo miła pani. I oczywiście ona mówiła, że to był tylko pierwszy etap, ponieważ należało przyjść do niej w nocy. Ona dała nam listę, co trzeba byłoby kupić. Najważniejsze, i tam oczywiście jakiś materiał biały, jakieś straszne ilości białego materiału, żeby Dagmarę owijać. Potem kazała jakieś różne zioła przynieść, ale przede wszystkim kazała w chorągiewkę zawiesić. Pójdziesz w miejsce mocy, zwykle to jest na dachu klasztora albo na przykład na jakąś górę, która jest świętą górą i tam chorągiewkę z modlitwą zawieszasz i wtedy do twoich duchów opiekuńczych te modlitwy będą no, wiecznie przesyłane przez wiatr, który będzie uwalniał. Mało tego, pani podała mi adres, wszystkie namiary, jakby ktoś z państwa potrzebował, to służę, można zawsze z niej skorzystać. Jak widzicie, leczy skutecznie, Dagmara ciągle żywa. I to było takie spotkanie z tym lokalnym szamaństwem, które ewidentnie załatwia coś bardzo istotnego społecznie, ponieważ to jest ciągle bardzo popularne. I w całym Ladaku, w tej krainie przełęczy, spotykacie Państwo we wsiach tego typu praktyczki. Oczywiście stanie się taką wyrocznią czy szamanką lokalną często wiąże się z wielkimi tragediami. I to nie każdy, i większość tych osób, jak się rozmawia, jak się czyta potem relacje, nie chce być tymi wyroczniami, bo to jest niezwykle no, trudne, bo całymi dniami niekiedy musicie ssać <laughs> tych ludzi, te zwierzęta. I mało tego, to kosztuje, bo to jednak to opętanie jest autentyczne. Mówię wam, bycie świadkiem tego tylko, jak tam sobie siedziałem, było dosyć piorunujące, ponieważ nigdy tak blisko nie byłem kogoś, kto by autentycznie przestał być obecny. I ta jakaś, to dziwne channelowanie, czy to uobecnianie bogini Tary dla mnie było wiarygodne. Ta kobieta zachowywała się, to oczywiście takie filmy, tu ledwo co widać, ale kiedy jesteście tam metr, 2 metry od niej, siedzicie w tym samym bardzo malutkim pomieszczeniu w końcu i to na waszych oczach się dzieje, to to naprawdę no, <clears throat> jest niezwykle intrygujące i bardzo wiarygodnie to wygląda. I z perspektywy takiego reżysera teatralnego, to ja tam nie widziałem jakiegoś oszustwa. To było autentycznie transformacją. I ta kobieta była inna i potem jak wróciła, to jeszcze była, jak była sobą znowu, to jeszcze była kimś innym. Jej ciało inaczej zachowało. To inny jest rytm w rękach, ale ten głos, te dziwne kwiki, jakieś takie wzdychania. Wrażenie to robi niezwykłe, bo macie autentyczną pewność, że jest tu jeszcze ktoś, jest jakiś duch, który z nią rozmawia, który ona chce, żeby w nią wszedł, on nie bardzo chyba chciał, a potem on nie chciał z niej wyjść, więc ona tam się strasznie z nim szarpała.
Niezwykłe doświadczenie i oczywiście prawdopodobnie bardzo działające też na psychikę człowieka, który jest świadkiem tego i potem wysywa z was taka osoba. Oczywiście w większości przypadków te osoby mówią, co ich boli, czy jakie mają problemy i wtedy, ale też właśnie może być też tak, że to wyssanie może się skończyć przepowiadaniem przyszłości. Bardzo różnie. To w zasadzie jest wszystko usługowe. Co wam potrzebne, to ci szamani i wciąż to jest popularne.